Witajcie widzowie w kolejnym filmie na kanale. Niedawno skończyłem oglądanie swojego pierwszego anime, czyli Sword Art Online, opowiadającego o tym, jak chłopak znany jako Kirito utknął w grze V R i żeby się z niej wydostać, musiał razem z innymi graczami dojść do ostatniego poziomu i pokonać finalnego bossa. I ostatnio razem z jednym z ekipowiczów Texasem, który w dzisiejszym odcinku jako już ostatni członek ekipy dwa trzy dwa zaliczy swój debiut, zaczęliśmy się zastanawiać nad tym, czy w prawdziwym świecie byłoby możliwe stworzenie takiego sprzętu V R jak ten z S A O, który pozwalałby na pełne zanurzenie w wirtualnej rzeczywistości. I tak jak w przypadku odcinka o tym, czy Vader mógłby uleczyć swoje ciało, trafiliśmy na film na zagranicznym YouTubie na ten temat i w dzisiejszym odcinku opowiem wam, co zostało w nim zawarte i dodamy coś od siebie. No i standardowo link do oryginalnego filmu znajdziecie w opisie. Także bez zbędnego przedłużania, przejdźmy do rzeczy.
A więc tak, do wejścia do S A O Kirito używał headsetu znanego jako NerveGear, działającego na bazie technologii znanej jako Full Dive. I teraz trochę zmieńmy światy, bo chodzi w tym odcinku o przecież naszą rzeczywistość. I postawmy sobie pytanie, jak bardzo blisko jesteśmy do osiągnięcia właśnie takiej technologii i czy jesteśmy w stanie tego dokonać w niedługim czasie, na przykład dziesięciu lat. Zanim jednak to zacznijmy od tego, czym jest ten cały Full Dive. Jest to technologia, która powoduje połączenie neuralne naszych zmysłów oraz interfejsu komputera wraz z naszym mózgiem. I taką technologię możemy już po części zaobserwować. Urządzeniem najbardziej przypominającym takiego NerveGeara jest to, co widzieliśmy w filmie Player One z dwa tysiące osiemnastego roku, tylko że tam stymulowaliśmy same zmysły, a nie cały mózg. Więc zanim odpowiemy na pytanie, jak blisko Full Dive jesteśmy, to najpierw odpowiedzmy sobie na inne pytanie, jak blisko jesteśmy, aby stymulować nasze zmysły. Jak wiecie, mamy ich pięć: wzrok, słuch, węch, dotyk oraz smak. Przeanalizujmy je po kolei. Zacznijmy od wzroku. Jesteśmy, tu jesteśmy akurat dosyć blisko, aby to zrobić wręcz perfekcyjnie, ponieważ technologia się polepsza w rok, ro, rok w rok, grafika staje się coraz lepsza, odświeżenie w monitorach mamy coraz większe, a karty graficzne coraz mocniejsze. Co za tym idzie, w przyszłości będziemy mogli zatrzeć granice między prawdziwym światem a wirtualnym. W sumie już teraz nawet możemy to zrobić, co pokazuje gra pod nazwą Unrecord, która obecnie jest w fazie produkcji. Wrzucona graczy to w, graczy w grę F P S, gdzie jako policjant szukamy osoby o imieniu Oscar. I sama gra praktycznie niemalże doskonale zaciera tą granicę. Przykładowo były afery związane z tą, że to tak naprawdę to nie jest gra, to nie jest trailer, tylko to jest zwykła rzeczywistość, ludzie naprawdę do siebie. <clears throat> A dodatkowo odchodząc od tematu tej gry, to oprócz tego mamy technologię eye tracking, która pozwala wspomagać stymulację wzroku. Także zbierając to wszystko, możemy spokojnie uznać, że ta kwestia, że to kwestia kilku lat i stymulacja wzroku będzie bezproblemowa.
I kończąc wzrok, przejdźmy teraz do słuchu. Tutaj można powiedzieć, że jest to teoretycznie najprostsze, no bo wystarczą słuchawki, co nie? No właśnie nie do końca, bo w prawdziwym życiu dźwięk rozchodzi się z różnych kierunków, a w słuchawkach tylko z jednego. No ale odchodząc od słuchawek mamy jeszcze głośniki, a z ich pomocą możemy uzyskać dźwięk przestrzenny, tylko że nie są do końca doskonały, ponieważ jedynie kieruje nas na stronę, z której dźwięk pochodzi, a nie w jego dokładną lokalizację. No a poza tym działa on na zasadzie rozstawienia głośników wokół na przykład gracza przy komputerze, przez co jemu wydaje się, że słyszy całe otoczenie, no ale jest to tylko złudzenie, a nie taki w pełni dźwięk przestrzenny. Na szczęście z roku na rok dzięki ludziom ta technologia się polepsza, choćby na przykład to, że z liczby pięciu głośników udało nam się przejść już na dziewięć, także i w tym przypadku to tylko kwestia czasu. Następnym punktem na naszej liście jest nieszczęsny dotyk, przy którym do stymulacji musimy mieć na przykład V R Gloves, czyli specjalne rękawiczki, albo kombinezon na całe ciało zwany Tesla Suit, albo różne inne opcje. Generalnie jest sporo akcesoriów V R, które już teraz próbują stymulować nasz dotyk i inne zmysły. Natomiast jest to szalenie trudne do osiągnięcia, ponieważ czujemy nie tylko to, że coś mamy w dłoniach, ale czujemy też temperaturę tego przedmiotu, jego teksturę i ciśnienie. No i o ile z tym ostatnim to już możemy spokojnie powiedzieć, że mamy ten problem rozwiązany, no to dwa poprzednie są jeszcze dużą zagwozdką i nie wiadomo, kiedy zostanie ona rozwiązana.
Ostatnimi rzeczami będą zapach i smak. Jak chodzi o zapach, to już mamy akcesoria przeznaczone do stymulacji tego zmysłu. Niestety mamy tylko stymulanty paru zapachów, takich jak zapach róży, czy tam cytryny, wiśni. Dziwne byłoby, gdybyśmy eksplorowali jakiś dungeon pełen zombie, czy tam szkieletów, guli i tym podobne. Czulibyśmy cały czas zapach prostych róż, czy tam cytryny i tym podobne. A inne niestety na ten moment ciężko stworzyć. A jak chodzi o smak, to mamy bardzo podobnie, czyli ilość jest ograniczona. Zatem w sumie możemy już stymulować wszystkie nasze zmysły. Niektóre z nich są o wiele prostsze od pozostałych, więc na różnych poziomach rozwoju, ale najważniejsze, czyli wzrok, słuch, dotyk, są już bardzo dobrze rozwinięte i możliwe, że będziemy mogli korzystać z pełni ich możliwości w niedalekiej przyszłości. Ale wracając do początku odcinka, to pamiętajmy, że sao nie tylko stymuluje same zmysły, ale stymuluje cały nasz mózg. Więc czy cała nasza wypowiedź jest bezsensowna? Nie do końca, ponieważ sao stymuluje cały nasz mózg, ale to oznacza, że też i zmysły, czyli jakąś część już mamy. A jak chodzi o stymulowanie całego mózgu, to firmy takie jak Valve czy tam Tesla już nad tym pracują. Głównie chodzi o stworzenie interfejsu komputerowego połączonego z naszym mózgiem. Działa on podobnie jak E E G, czyli elektroencefalograf. Elektroencefalograf to urządzenie, które odczytuje fale mózgowe. Jeżeli moglibyśmy tę falę mózgową zamienić z innymi informacjami, takimi jak myśli, to mogłoby to być dla fanów serii S A O oraz w ogóle graczy dobrą informacją, ponieważ działałoby to tak, że gdybyśmy powiedzieli, pomyśleli, że chce podnieść to jabłko, interfejs mógłby to odczytać i je faktycznie podnieść. Niestety te interfejsy tylko eksportują dane y, mózgu do urządzenia na zewnątrz, natomiast Tesla już nad tym pracuje, aby również importował informacje do wewnątrz naszego mózgu i gdy już korporacja odnajdzie sposób importu informacji do mózgu bez konieczności użycia jakichś wewnętrznych implantów, to Full Dive będzie na wyciągnięcie ręki.
I to już będzie na tyle w tym odcinku, także jeżeli wam się spodobał, stawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie, czy waszym zdaniem będzie możliwe kiedyś poczucie się jak w S A O i czy w ogóle byście chcieli, żeby to było możliwe, no po prostu tak jak zwykle podyskutujmy w komentarzach, powymieniajmy się zdaniami i tak dalej. No i widzimy się już niedługo w kolejnych odcinkach, oczywiście w kolejnych odcinkach naszego daily. Także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, pa pa!